Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Sobie zobaczcie, zestaw uszykowany. Będzie do żniwa część dalszy. Dzisiaj wjeżdżamy w pszenicę. Eee, zobaczcie sobie, żytko jest. Tyle jest żytka, a tyle pszenżyta. O. Tyle jest pszenżyta, a o, zobaczcie sobie ziarko. O. Takie nie najgorsze, można powiedzieć. I tutaj jest żytko. O, takie jest. No i teraz pszenica. Jeszcze pszenżyto tutaj za stodołą, co jest. O, tyle na razie mamy. Więc zobaczymy. Ciągnik z przyczepą uszykowany. Plandeka zwinięta. I dobrze. Zobaczymy. Postaram się wam nagrać jakiś odcineczek, jak będziemy kosić. Zobaczymy, zobaczymy. Jak zdążę, to coś wam postaram się nagrać. Do kolejnego odcinka, na razie, cześć.